Ja pierdolę, ile ich tu jest. Kurwa. Napierdalaj, no ale ten riveter, po to był riveter, co to było?
Ja, River. Kurwa, nie udało mi się.
Ale i żeś rozpierdolił, no widziałem.
Chłop. Dobra.
Dobra, nice.
Wróg pojawił się w okolicy.
Uważaj, uważaj, uważaj. Kurwa.
Ja muszę. Dobra. Jakby osłonicie, to ja się podniosę i będzie git.
Plecy, plecy mamy.
No mamy chuj plecy. Ze wszystkich stron.
Została czwórka.
No.
Odnowa wyłączona. To końcówka.
A ja mam powrót chyba z Gułagu.
To ostatnia szansa.
Czy nie? Nie.
Dokończyć robotę.
Ktoś ma powrót? Czy o co chodzi? O jest.
Kurde, dwóch zostało.
Ta, ja wracam.
Utrzym się w powietrzu.
Kurwa, ty szmato. Nie! Ale emocje, panowie.
Kurwa. Oni cię gonią, oni cię gonią, Penta. Także możesz uciekać dalej zasadniczo. Ja pier...
Towarzysz wraca do gry. Dobra robota. Dobra robota. Oznaczamy resztę tego oddziału na mapie taktycznej.
Kurwa.
Ostatni został. Ostatni żywy.
Kurwa, bo... Obok nas. Po są pod nami, pod nami są. Są za, za samym budynkiem. No chuj, ja już się ten nie podniosę. Oj, pan, kurwa, tam bieg.
Typo, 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 te plecy. Aj.
Została tylko